Kapoplastyka stawu biodrowego jest nowoczesną metodą endoprotezoplastyki stawu biodrowego. Jest zalecana u osób, u których dojdzie do pojawienia się zmian zwyrodnieniowych, jednak zmiany obejmujące głowę i panewkę stawu biodrowego są na tyle niewielkie, że jesteśmy w stanie jedynie usunąć powierzchnię z głowy kości udowej oraz chrząstkę z panewki stawu biodrowego i implantować część udową, komponent udowy oraz komponent panewkowy. Ten typ endoprotezoplastyki jest zarezerwowany głównie dla mężczyzn młodych między 40 a 60, 65 rokiem życia, u których oczekiwania względem endoprotezy są na tyle duże, że oczekują od tego implantu, że będą mogli w znacznym stopniu go jakby używać, testować w życiu codziennym. To znaczy chcą biegać, jeździć na nartach. Sam zabieg endoprotezoplastyki polega na implantowaniu kapy na głowę kości udowej. W trakcie operacji musimy opracować głowę specjalnymi frezami, następnie cementujemy kapę na część udową oraz opracowujemy panewkę, frezując ją i następnie sposobem presfitowym osadzamy część panewkową. Po zabiegu pacjenci praktycznie od razu są pionizowani, w przeciągu 12 godzin muszą wstać, zrobić kilka kroków w okulach, tak żeby przyzwyczajać się już jakby do nowego życia.